W poniedziałek, wieńcząc czterotygodniowy okres przygotowań, ruszyła Powiatowa Instytucja Kultury. Wprawdzie zdobiące jej siedzibę tablice wymownie na ten temat milczały, ale panujący wewnątrz ruch mówił sam za siebie. Miłośnikom dobrej lektury najwyraźniej mocno jej przez ten czas brakowało.
Same moje stałe czytelniczki.
No stałe, stałe, niestety, tylko czekamy, żeby się otworzyło.
I to znaczy, że to miejsce żyje i będzie żyło, mam nadzieję, i że czytelnicy są przywiązani i będą w dalszym ciągu przychodzili i wypożyczali książki.
Na pierwszego gościa PIK-u czekał w poniedziałek sam jego ojciec chrzestny.
Równo o 11 zjawiła się Pani w naszej bibliotece, o 11 zaczynamy działalność. Tak więc proszę na pamiątkę ten dyplomik.
Pozostali goście musieli obejść się smakiem albo ze smakiem zjeść krówkę lub lizaka. Tak czy inaczej dzień najbardziej osłodziło im samo otwarcie dawnej filii Legionowskiej Biblioteki, choćby nawet pod nową, zwiastującą zmiany nazwą.
Uważam, że bardzo dobrze się stało, że została tutaj w Legionowie w tym samym miejscu i uważam, że to jest bardzo dobre przedsięwzięcie.
To jest z jednej strony zupełnie nowa instytucja, Powiatowa Instytucja Kultury, ale z drugiej strony chodziło nam przede wszystkim o to, żeby w pierwszej fazie zapewnić funkcjonowanie wypożyczalni książek i zapewnić nie gorszą obsługę niż czytelnicy mieli dotychczas w filii numer 1.
Godziny otwarcia placówki, podobnie jak jej wystrój, nie uległy zmianie. Póki co na czytelników czeka ponad 20 tysięcy książek. Z czasem, po organizacyjnym rozruchu, mają pojawić się bestsellery i nowości, zarówno literackie, jak też z innych dziedzin szeroko pojętej kultury.
Musimy wejść na dobre się tutaj rozejrzeć, zobaczyć, jakie są możliwości i najpierw rusza biblioteka, a potem dopiero te kolejne elementy animacyjne będą uruchamiane. I też będziemy musieli siłą rzeczy wychodzić na zewnątrz, prawda, bo tutaj nie da się zrobić czy spotkania autorskiego, czy warsztatów jakichkolwiek, bo nie ma na to zwyczajnie miejsca.
Na razie musimy korzystać z gościnności, z życzliwości innych instytucji kultury na terenie całego powiatu, bo nasza jednostka będzie funkcjonowała na terenie całego powiatu, nie tylko w Legionowie. Taki program nakreślili radni Rady Powiatu. W związku z tym będziemy szukać przestrzeni i partnerów w całym powiecie po to, żeby inicjatywy tej instytucji mogły być realizowane.
Pierwotnie roczny budżet Powiatowej Instytucji Kultury miał wynosić 200 tysięcy złotych. Według zapowiedzi starosty na najbliższej sesji radni otrzymają projekt uchwały, która powyższą kwotę pozwoli nieco zwiększyć.